Zobacz, taki. Taki. Zobacz, taki obrazek. Taki. Taki. I jeszcze jeden poszukam. Uwaga, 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 co tutaj ma. I jeszcze taki. Zobacz. A teraz uważaj. Zobacz. No to daję taki. A później taki. Hop. Uważaj, Stasiu, pokażę jeszcze raz. Taki. Taki. Stasiu, daj taki. Daj taki sam. Taki.
K.
Gdzie? To nie, to później, Stasiu. Tu musi być najpierw. Taki. Taki.
Mama.
Taki tu?
Asam.
Taki. Tak? A tu?
Nie.
Nie? Zobacz, tu taki.
Taki.
A tu? Stasiu? Daj. Daj rączkę, morda, pokażę. Daj. Daj. Daj, Stasiu. Daj łapkę. To daj obrazek taki jak to. Daj Magdzie taki sam. Daj. Stasiu, gdzie taki? Sprawdzamy. Zobacz, taki sam. Taki sam. Brawo! I jeszcze taki. I taki. Ojeju, i jeszcze taki. Staś. I taki. Tak. Stasiulku, zobacz. Nie, tak. Tak Uważaj. Hop. Zobacz, Magda daje. Taki. I taki. Stasiu, teraz ty. Twoja kolej. Pobudka. Wstawaj. Jaki tutaj? Stasiu daje rączka. Rączka daje, taki sam. No daj. Staś. Czary, mary, czary, mary i Stasiu wstaje. Hop. Stasiu, jaki tutaj był? Jaki tu? Poszukaj, jaki tutaj? Tylko prawa rączka. Prawa, prawa. Tu. A tutaj jaki? Stasiu, zobacz. Tu. Jaki tu? Szukaj. Tu. Taki sam. Gdzie? Prawą rączką, Stasiu. Tu? Pasuje? Tak? No sprawdzamy. Stasiu, taki sam. Taki sam. Pięknie. Przebijesz piątaka? Staś tak ładnie ułożył? Tak? Tak. Tak, no pewnie.